Jak tak pełznie po kręgosłupie takie uczucie. No, o Jezus Maria. To jest po prostu, to jest jak koszmar, nie? Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Ku Przestrodze. Więc ku przestrodze, widzu, jeżeli masz słabe nerwy, to lepiej nie odtwarzaj tego odcinka zaraz po intro. Krystian, dajesz intro. Ta seria ma na celu właściwie nie wiem co, bo wymyślił ją Przemysław. No w sumie przestrzec innych przed niektórymi niebezpiecznymi przedmiotami typu drzwi, wszelakiej maści, składane leżaki i inne rzeczy, konie. Żeby wasze paznokcie jak najdłużej pozostały, no, w jak najlepszym stanie. Więc przeróżne wypadki paznokciowe tutaj w tej grupie znajdziecie, a właściwie ich dokumentacja fotograficzna będzie tutaj. Skończyliśmy ostatni odcinek na Aleksandrze i tutaj było co? Drzwi, dobra, norma, drzwi. Od auta, w domu drzwi, wszelakiej maści drzwi. Więc zaraz po Aleksandrze będzie osoba, która jest pierwsza dzisiaj, Gabrysia, Gabriela. Jeszcze nie włączę zdjęcia, najpierw przeczytam, co napisałaś. Nie wiem, czy się już nastawiać, czy nie. Dobra, raczej no. Moje raczej tak złe nie będzie. Mój paznokieć na całym palcu został zaatakowany przez maszynkę do golenia, którą chciałam podnieść z wanny. To jedyne zdjęcie, jakie mam, do całej rany przykleiła się gaza i nie miałam jak tego oderwać. Dopiero z czasem sama powoli się odrywała. Teraz paznokieć jest cały zdrowy. Pokaż. Oj. A, to sobie go tak ścięłaś. No ja nie wiem, czy to nie jest takie złe, Gabrysia, aż mi po prostu po kręgosłupie to czuję. Jak tak pełznie po kręgosłupie takie uczucie. No, <clears throat> więc maszynki do golenia również są przedmiotami, które lepiej daleko trzymać od paznokci, palców i no, dobrze się nimi posługiwać. Zgodnie z przeznaczeniem. Natalia, tak? <clears throat> I znowu mnie Przemysław wycyganił. Oj, uciekło. Bo on to wymyślił. Całą serię i sama muszę patrzeć znowu. No nie wiem. Nie wiem, odwdzięczę mu się. <coughs> Paznokieć uszkodziłam krojąc cebulę. Miałam na dłoniach rękawiczki, nóż był nowy, więc mega ostry. Zjechał z cebuli. Komu nóż zjechał kiedyś z cebuli? Mi. No, ale jakoś obyło się bez cięcia palców.
I wjechał prosto w paznokieć. Widać było tylko wypełniającą się krwią rękawicę. Na ten widok aż mi się słabo zrobiło. Jestem mega wrażliwa na widok krwi. Zdjęcie chwilę po wypadku. Ja nie wiem, czy ja jestem wrażliwa na widok krwi, ale robi mi się słabo. Ale ja nie wiem dlaczego, bo jakoś mojego mózgu to nie rusza, ale moje ciało wiotczeje. <laughs> Chwilę po wypadku. Dobra, ale macierz cała. A to kilka dni po. A dobra, tak się wbił i wyciągłaś. No, będzie to bolesne. Znaczy było pewnie, bo teraz już się zagoiło, ale no i w dodatku dobrze by było to zabezpieczać, bo tu widzę paznokieć jest wystający, wystarczy o włosy zahaczyć i tak to cały czas będzie się takie, wiecie, odrywać non stop. Więc pewnie chodziłaś w plastrze, bym się nie zdziwiła, gdyby tak było. Ale jeszcze coś tam niżej napisałaś. Obecnie paznokieć rośnie jak najbardziej w porządku, ładny i równy. Mój przypadek nie był najgorszy, jednak nikomu nie życzę. Dyskomfort okropny, a w trakcie mycia włosów aż ciarki, żeby było nie zahaczyć. No dokładnie. Więc mycie włosów polecam w plasterku. No, o Jezus Maria. To jest po prostu, to jest jak koszmar, nie? Jak masz taki paznokieć w tym miejscu odspojony i tak haczy, taki haczyk i włosy myć długie jeszcze. Boże kochany, to jest po prostu koszmar.
Stop, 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 stop. Teraz krótka przerwa. Pora na coś przyjemnego, na coś fajnego, bo ból i cierpienie się przelewa w tym odcinku. Co jest fajne? To, że możesz wygrać nagrodę. Jaką? Kurs One Stroke za złotówkę na rok, czyli powiem Ci szczerze, oszczędzasz kupę hajsu, a wykonując mikroakcję masz szansę go wygrać. Ale zanim do tego przejdziemy, jakie zadanie konkursowe, sprawdźmy, co ma wpływ na to, ile osób wygrywa w danym odcinku. I od tego służy nam wzór na pokonanie algorytmu YouTube'a, który wygląda następująco. Ważne w nim są łapki, ważne w nim są komentarze i ważne w nim jest watch time. A jak to wyglądało w poprzednim odcinku? O właśnie tak. A to oznacza, że wykonując obliczenia z naszego wzoru, wygrywa tyle osób. Gratulacje. Pamiętaj, im więcej łapek, im więcej komentarzy, im większy watch time, tym więcej osób ma szansę wygrać. A zadanie konkursowe dzisiaj jest dosyć, powiedzmy, spróbujmy się odbić trochę od atmosfery tego odcinka i pójdźmy w taką pozytywną stronę. Opisz jak najdokładniej w komentarzu taką sytuację, w której udało Ci się uniknąć wypadku. U nas przykładowo ostatnio byliśmy na parkingu, nagle patrzymy w bok, już mieliśmy wychodzić, patrzymy w bok, auto na nas się stacza, bo pan wyszedł i nie zaciągnął ręcznego i szybko uciekliśmy. I udało się nam uniknąć wypadku. Ty pewnie też w życiu już miałeś taką sytuację podobną, więc opisz ją najbardziej szczegółowo, zdobądź jak najwięcej łapek w górę pod swoim komentarzem, no i wygrana będzie, myślę, twoja. Powodzenia!
Dobra, <clears throat> Emilia teraz, tak?
Uff, dobra. Uwaga, oglądasz na własną odpowiedzialność. Edytka, przepraszam Cię za te widoki. Moja historia jest krótka. Nowe noże. O, bardzo podobnie jak wcześniej koleżanka. Nowe noże, które sobie sprezentowałam. Kroiłam ziemniaki na zupę i nóż mi się ześlizgnął i obcięłam kawałek palucha razem z paznokciem. Rekonwalescencja, aha, <laughs> trudne słowo do powiedzenia. Przebiegła bezboleśnie, czyli no, leczenie, powiedzmy tak. Dochodzenie do zdrowia. <gasps> Nie! Tego już mogłaś nie dawać, nie? Przepraszam, że to powiem, ale to była najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu widziałam, nie? Boże! Ja nie wiem, czy ja to... Ale ciekawe, czy... Ale nie, patrzcie, cwana. Macierz została... Ale miałaś szczęście w nieszczęściu. Boże! Ej, jak nigdy jakby nigdy nic! Z dzisiaj, połowa kwietnia. Krystek, ja cię najszczerzej, najmocniej przepraszam, że to musiałeś montować, nie? Ja cię powinnam wcześniej ostrzec, teraz za późno. Chyba że jakoś jeszcze zanim dostaniesz te pliki do montażu. Ale to było tak grube, że ja nie wiem. Ja nie mogę z tym zostać sama. Przemek! Przemek! Chodź tylko na chwilę. Chodź tylko na chwilę.
Edyta, zmywam, co? O kur... Ty... Edyta!
Może jeszcze jakąś inną fajną serię wymyślisz, co, Przemysławie? Nie, zostałam z tym sama. Ale Emilia, nie, przyznaję, Emilia, przyznaję ci pierwsze miejsce, nie? Uff, aż się normalnie spociłam, nie? Aż mi chyba płaczka poleciała. Normalnie to było tak grube, że po prostu ja nie wiem, czy ja potrzebuję chwili. <laughs> Jasny gwint, Emilia.
Całe łożysko se ścięłaś, nie? I to jakby nigdy nic. Mój mózg tego nie rozumie! Ale nie wrócę do tego zdjęcia. Teraz jak Przemek będzie kroił teraz arbuza. <laughs> Ludzie, uważajcie z tymi ostrymi nożami, bo to jest po prostu...
Ha, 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 pokrojone.
To jest jakiś... No. Ja tam nie wrócę do tego, chociaż mnie ciekawość zżera, ale nie wrócę do tego zdjęcia, bo ja poważnie, pierwszy raz w serii było grubo, wiecie sami, jak ci, co oglądają od samego początku, wiecie, że było grubo momentami, ale to mnie po prostu pokonało, nie? To Edytę pokonało. <clears throat>
A co się z tym palcem potem stało, bo nie da mi to spokoju.
No tak.
Co ty gadasz? Odrósł cały?
No, bo se tak ścięła, że całą macierz zostawiła, nie? Ale ja tego nie będę oglądać, ale ja ci mogę pokazać, jak chcesz.
Nie chcę, Edyta, idź mi z tym, daj mi spokój, nie?
Parę dni po wypadku. Ja pierdzielę. Dobra, idziemy dalej. Julia, oby u ciebie było w miarę coś takiego znośnego, bo ja nie wiem, czy ja nie skończę tego odcinka zbyt wcześnie. <laughs> Julia. <clears throat> Moje zdjęcie mniej drastyczne. Oby. Uderzenie o drzwi szafy na początku 2016 roku. Drugie zdjęcie aktualne. Nie widać śladu po jakimkolwiek wypadku. Uderzenie szafy. A faktycznie, złamał się naturalny paznokieć, ale większość tego złamania to jest wolny brzeg. Troszeczkę tylko zahaczyło o łożysko. No i też mnie to nie dziwi, że dzisiaj nawet nic nie widać. Mhm. <clears throat> No bo póki macierz zostaje nienaruszona, to naprawdę widzieliście wy zresztą po wcześniej Emilce, że no jakby nigdy nic się nie stało. Czy ktokolwiek by uwierzył, że ten paznokieć cały został... Dobra, nieważne, idziemy dalej. Nie chcę sobie tego przypominać nawet. Och, ja chyba zawieszę na jakiś moment tę serię, bo ja nie wiem, ja się teraz boję iść dalej normalnie. <clears throat> Uwaga, palec przytrzaśnięty wielkimi metalowymi, zasuwanymi drzwiami w pracy. Skóra zdarta od spodu. Pierwsze zdjęcie palca zaraz po wypadku, zdjęcia w odpowiedzi. A, dobra. Może z paznokciem nic nie, ale tu coś pod spodem, bo jakaś krew jest. Ajajaj, dobra, to z palcem. A, tam. To nie jest złe, nie jest złe.
A tu tylko lekki siniak pod spodem. A chyba schodził, nie? A nie jest pokazane już później. A może to chodzi o to, że to jest teraz? Czy to było zaraz? Aha, 15 lipiec. 2, 2, aha, dobra, a to już jest tutaj w sierpniu, czyli to jest na świeżo wszystko się dzieje. Dobra, jesteśmy na świeżo i może Daria, wiesz co, jak już to wszystko będzie takie fajne, wygojone, dokumentuj to, może w kolejnym gdzieś tam odcinku wstawisz zdjęcie już wygojonego paznokcia. Możesz dla przypomnienia wstawić tamte zdjęcia, taką przypominajkę, taka będzie przypominajka Darii, ale już wiecie, z takim dobrym zakończeniem. Dalej już jest lajtowo. No. Masz to dalej w pamięci?
Ty się zła, Edyta.
Ja jestem zła?
<laughs> Ty jesteś zła. I teraz sobie wyobraź, że ktoś robi tak, widzi taki palec, widzi odrośnięty i mówi, teraz zakład o 1000 zł, że nie odetnę czubka palca.
Nie, dobra, cicho być. Lecimy dalej. Marta. <clears throat> Oglądasz na własną odpowiedzialność, może zdjęcia będą mało drastyczne. Spieszyłam się podczas pracy. Aha, moje zdjęcia. Spieszyłam się podczas pracy w ciągniku i musiałam pchnąć wajchą, taką wajchą. Nie patrzyłam w tamtą stronę i uderzyłam paznokciem i podbiłam paznokieć, że trzymam się tylko przy macierzy. No. Gdy dokończyłam pracę, dopiero poszłam do domu, żeby coś z tym zrobić. Paznokieć normalnie odstawał mi od łożyska, więc delikatnie go przyłożyłam i nałożyłam gazę. Aha. Po 2 dniach pojechałam do lekarza. Teraz jest półtora tygodnia. A, dobra. To jest pewnie zaraz po. Albo chyba, że teraz to jest co? Teraz jest półtora tygodnia po. Czyli to wszystko się dzieje jeszcze od spodu, tak? Paznokieć się trochę przykleił i na razie nie mam odwagi iść na zdjęcie stylizacji. Wczoraj pojechałam... A, dobra, 6 dni temu. Patrzcie, mamy na żywo! Wczoraj pojechałam zdjąć stylizacji. Paznokieć teraz wygląda tak. No, pusty w środku. On po prostu musi sobie zrosnąć. Ale dobrze, że od spodu jest czysto. Tak wygląda, jakby było od spodu czysto. Chyba będzie odrastał, znaczy w sensie chyba jest już pusty w środku, czyli w sensie takim cała płytka jest w powietrzu, tak jakby. Niby jest przyłożona do tego łoża, ale jak już się zespoiło, to niestety raczej nie wróci do normy. W sensie dopiero jak, no widzicie, pusto. Dopiero jak odrośnie nowy, to ten nowy paznokieć się ładnie przyspoi.
No, teraz trzeba na niego uważać, czyli z plastrem chodzić cały czas.
Tak. Paznokieć na środku nie dotyka skóry, a po bokach trochę się trzyma, no. No, trzeba uważać, albo go po prostu zdjąć, ale to też, wiecie, tak, opuszek bez paznokcia jest bardzo tkliwy, więc tutaj nie wiadomo tak naprawdę, co robić. Najlepiej iść do podologa, poradzić się, co będzie najmniej też bolesne, a właściwie też najlepsze dla paznokcia w takiej sytuacji. <clears throat> Dobra. Ile tam, Przemek, jeszcze zostało czasu?
Kurde, nie wiem, mam zobaczyć?
Idź zobacz, bo ja nie wiem, jak się mam nastawiać, żeby ten odcinek...
Tak jeszcze z 10 minut max.
Z 10 minut? O matko. Dobra, tu nie było najgorzej u Marty. Zobaczymy, jak Beata. Zdjęcie nie jest w ogóle drastyczne. Wcześniej wyglądało to gorzej. W nocy usypiając dziecko, zaczepiłam paznokciem o wózek i paznokieć złamał się w strefie stresu. Tak, tak się to mówi. Miejmy nadzieję, że to rzeczywiście o to miejsce ci chodzi. Krew się lała, palec bolał ponad tydzień. A tak to wyglądało rano, jak już trochę się podgoiło. Może nie podgoiło, a po prostu strup się zrobił pewnie. Ale jest plus tego wszystkiego, bo szybko nauczyłam się nie podcinać boczków i robić nadbudowę. A dobra, to jest dużo nie widać. Aha, to po prostu sobie nadszarpnęłaś łożysko z wolnym brzegiem. No to może jakiejś dużej tragedii nie było, ale to właśnie jest to. To jest jedna z częstych przyczyn właśnie złamania w tym brzydkim miejscu, gdzie się leje krew. Właśnie te podcinanie boczków. No i Beata, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tutaj znowu z minusa w plus. <clears throat> Dobrze, teraz Margareta. Jakie imię?
Ładne.
Nietuzinkowe.
Oglądasz na własną odpowiedzialność. Zdjęcia dość drastyczne i boli od patrzenia. Zdarzyło się to w 2017 roku, dzień przed Wigilią. Pracowałam wtedy w sklepie na stanowisku mięsnym. Ruch jak przed każdym większym świętem. Kroiłam szynkę na maszynie i w pewnym momencie ręka zsunęła mi się pod maszynę i ciach. Krew, szok i łzy.
Szok, łzy.
Na początku myślałem, że tylko rysa na palcu. Skończyło się na sorze i z trzema szwami. Miesiąc w domu i wesołe święta. Niżej zobrazuję.
A.
Nie chcę patrzeć.
O Jezus kochany, ale zawinięty. Ajajajajaj, no. Uj, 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 uj.
Aj.
Taki strupek.
I teraz co gorsze, ścięty palec, czy tak zrobione Edyta?
Czy co?
Znaczy takie rozcięcie, co jest gorsze?
Ja, Przemek, nie, to się nie da porównać.
Ajajaj. Ajajaj.
A tu już wygojony cały i zdrowy jest lekko krzywy, przez co paznokieć i tak jakby schodził z boku.
Współczuję.
Całe szczęście, że nie straciłam go całego.
A, tylko szew widać.
O!
Ale to, co było wcześniej, to ja cię kręcę.
No, powiem ci, Margareta.
No, współczuję.
Drugie miejsce dzisiaj w tym odcinku.
To co miejsca ty se liczysz?
Tak, pierwsze miejsce z całej serii dostała Emilia.
Drastyczności?
Z tym się... Jezus Maria, nie? To jest po prostu tak... To jest dla mnie tak bolesny widok, że ja chyba go do końca życia będę pamiętać. To jest koniec, nie? To ja po prostu tego, co się zobaczyło, to się już nie odzobaczy. I ten smutek w oczach, nie wiem, czy go widać. <sighs> Ania. Tak wzdycham za każdym razem.
Ostatnio zabrałem się za mycie okien, czyściłam ramy.
Najczęściej jak czyścimy ramy, robimy taki ruch i jak mamy długie paznokcie, dobijamy paznokciami. Trzeba pamiętać i trzeba mieć mega wyczucie i pamiętać, że ręce, palce nie kończą się na opuszkach, ale są jeszcze dalej, bo są paznokcie długie. To jest bardzo, albo jak stoły czyścimy przy ścianie, pamiętajcie o tym. <gasps> Uciekło mi.
Nagle poczułam uczucie ciepła i patrzę na dłonie, a tu krew się leje jak szalona. Paznokieć na pół, nie ma tragedii, ale bolało niestety. Na razie nie ruszam, czekam, aż odrośnie.
Pokaż. A, to po prostu strzeliła stylizacja w strefie stresu. No właśnie się kłaniają podcięte boki, za mało nadbudowane apeksy. <coughs> No potem tak jest. Chociaż nie wiadomo co gorsze, jak jest mocny paznokieć, czy dźwignięcie całego paznokcia razem z stylizacją, czy po prostu złamanie w stresie. W sumie z dwojga złego trzeba byłoby się to... To jest takie zagadnienie do kontemplacji. No. A nie jest źle, tylko tam troszeczkę łożysko jest nadszarpnięte. Faktycznie zdjęcia nie są drastyczne, ale to ja wiem, to jest bardzo bolesne. To są jednak opuszki. Opuszki są bardzo mocno unerwione, tak? Gdzieś podcięty i tak zostawiłam. No, sobie spokojnie odrośnie, Ania, więc spokojnie.
Ostatni zeszłoroczny tydzień wakacji. Na termometrze 35 stopni w cieniu. Wybrałam się sama na małe zakupy do miasta. Podróż autem bez klimatyzacji w takiej temperaturze dawała mi ostro w kości.
Patrz jak budowanie napięcia.
Nie mogłam się na niczym skupić. Roztargniona wysiadłam z samochodu i zatrzasnęłam za sobą drzwi. Aj! Niestety mój palec wskazujący prawej ręki został po drugiej stronie na wysokości początku opuszka. Na początku nie poczułam bólu, a raczej drętwienie i bezwład. Potem zaczął się piekielny, pulsujący ból. Krew. Prawie zemdlałam.
A pogoda niczego nie ułatwiała.
A pogoda niczego nie...
Moje ciało nie wydziela potu.
A.
Wyciągnęłam z samochodu jakąś ścierkę, która została mi po czyszczeniu i tamowałam krwawienie, które nawet nie widziałam, skąd się wydobywa. Weszłam do budynku chińskiej restauracji, usiadłam na schodach i próbowałam dojść do siebie. Na szczęście miła pracowniczka pomogła mi się ogarnąć. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Zdjęcia zrobione 4-5 dni po tym zdarzeniu. Pod skórką ciągle gromadziła się krew i trzeba było ją często kłuć. Inaczej palec zrobił się jak balon. Nie wiem, czy patrzeć. Oj, oj, oj.
No to grubo było. Po miesiącu skóra w miarę się wygoiła, ale paznokieć nadal bardzo bolał. A, bo tam też jest krew, tu też by trzeba było kuć, żeby się wydostała. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, to by musiał zobaczyć patolog. Ale no, grubo.
Potem paznokieć zaczął sam schodzić. Działy się na nim różne rzeczy. Był bardzo, bardzo, bardzo miękki. Po 2 miesiącach wyglądał tak.
Czyli samo łożysko.
Po 2 miesiące od wypadku, tak? Aha, i to mocno został, nie?
To jeszcze nie odrosło chyba, nie? A,
Ten stan utrzymywał się dość długo. Przez okres kolejnych 3 miesięcy wydawał się ciągle taki sam.
bo zobaczcie, tutaj chyba również została przytrzaśnięta macierz. I czy ona się jest w stanie, albo czy się w ogóle zregenerowała, zobaczymy. Widzicie, on tak odrasta, taki pofalowany, bo tak 2 miesiące to już powinien spokojnie odrosnąć. Więc coś z macierzą też poszło nie tak. No. Czytaj, Przemku, czytaj.
Dobra, to cicho. Ostatecznie paznokieć zagoił się po 10 miesiącach. Jest niezwykle twardy. Niestety rośnie krzywo, a tunel bardzo się zwija do środka. Jest bardzo wąski, gdy rośnie pod żelem, odrywa się od niego i pobolewa. Ajajaj. Współczuję.
No ale też wygląda, jakby nigdy nic. Czy to wszystko?
Kurczę, brakuje jeszcze jakiegoś zdjęcia, Ania.
Ale to też jakby nigdy nic się nie stało, nie?
Po takim trzaśnięciu jeszcze w takim miejscu i takim...
Jezus Maria, patrzcie. To, a to, jasny gwint. No faktycznie jest troszeczkę inny niż wcześniej wyglądał, ale też nie ma tragedii. Zobaczcie, tu jest fajna, gładka płytka, to co wcześniej tutaj się działo. Kurde, ale masz szczęście w nieszczęściu, że jednak ta macierz się tam ocknęła i urósł fajny, powiedzmy zdrowy paznokieć.
Uff, dobrze, zakończyliśmy to szczęśliwym zakończeniem i ta osoba dzisiaj jest osobą ostatnią w Ku Przestrodze w tej serii, więc o, 2 godziny temu nawet wstawiłaś, odkąd nagrywam, więc spokojnie możecie nawet te mniej drastyczne, błagam, <laughs> wstawiać przypadki, mogą być jak najbardziej. Takie delikatne zacięcie maszynką do golenia na paznokciu, o, to nie szkodzi, nie szkodzi.
Cicho, Edyta. Już tam nic nie mów.
Nic nie przebije odciętego paznokcia całego razem z łożyskiem.
Pożegnajmy się. Pa!
Nic. Co się zobaczyło, to się nie odzobaczy. Pa.